Dziadku, słyszałem, że za kilka dni jest Dzień Niepodległości. Co to właściwie znaczy być patriotą?
To dobre pytanie, Patryku. Patriotyzm to wielka miłość do swojego kraju. Tak jak bardzo kochasz swoją rodzinę, tak samo kocha się ojczyznę. Bycie patriotą oznacza, że troszczymy się o Polskę, jej kulturę, język i historię.
Czyli patriotyzm to trochę jak dbanie o dom?
Dokładnie tak. Polska to taki nasz wspólny dom, o który musimy wszyscy dbać, żeby była piękna i bezpieczna. Patryku, chcesz usłyszeć, dlaczego obchodzimy jedenastego listopada?
Tak, dziadku, opowiedz mi.
Dawno temu, ponad sto lat temu, Polska zniknęła z mapy świata na bardzo długi czas. Trzy wielkie kraje, Rosja, Austria i Prusy, podzieliły Polskę między siebie i przez sto dwadzieścia trzy lata Polacy nie mieli swojego państwa. Ale mimo że nie było Polski na mapie, ludzie wciąż wierzyli, że kiedyś uda się ją odzyskać. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po wielu ciężkich latach, Polska odzyskała niepodległość. Stało się to właśnie jedenastego listopada, a Polacy mogli znowu być wolni i żyć we własnym kraju.
To musiał być dla wszystkich wielki dzień.
Ludzie wyszli na ulicę, świętowali, cieszyli się z odzyskania Polski.
Dziadku, ale dlaczego to, co wydarzyło się tak dawno temu, jest takie ważne dzisiaj?
Bo patriotyzm to nie tylko coś, co było dawno temu. Każdego dnia możemy pokazać, że kochamy Polskę. Wiesz, jak można być patriotą dzisiaj?
Może śpiewając hymn?
Śpiewanie hymnu to piękny sposób. Możemy też dbać o nasze tradycje, poznawać historię i język. A także pomagać innym, szanować przyrodę i troszczyć się o nasze miasto i kraj. W dniu jedenastego listopada mamy wiele sposobów na uczczenie naszej niepodległości. Wywieszamy flagi, zapalamy znicze na cześć bohaterom. W wielu miastach odbywają się też marsze.
Czyli świętujemy, bo kochamy Polskę i jesteśmy wdzięczni za wolność?
Dokładnie tak, Patryku. Świętujemy, żeby nigdy nie zapomnieć, jak ważna jest niepodległość i wolność. I żeby pamiętać o tych, którzy o nią walczyli.
Dziękuję, dziadku. Teraz już wiem, że bycie patriotą to naprawdę coś ważnego.